W tym odcinku kursu Jak zarabiać na YouTubie porozmawiamy o kooperacjach. Kiedy, z kim i dlaczego wchodzić we współpracę. I tutaj będą zarówno takie kooperacje stałe, jak i kooperacje tymczasowe omówione. Jeżeli chodzi o kooperacje stałe, to są one bardzo kluczowe i na samym początku już prowadzenia swojej działalności na YouTubie warto zastanowić się, kto byłby cennym do partnerem do kooperacji stałej przy prowadzeniu kanału. I takiego partnera nie musisz mieć na samym początku, ale musisz mieć to w głowie, że takiego partnera poszukujesz, bo taki partner potem ci się może przytrafić wręcz lub możesz podjąć starania, żeby takiego partnera sobie znaleźć. Bardzo prosty przykład. Jesteś osobą, która jest świetna, jeżeli chodzi o mówienie, możesz opowiadać godzinami, masz bardzo ciekawą wiedzę, ale na przykład jesteś bardzo kiepski technicznie i poszukujesz partnera, który te twoje filmy nagrane e, mógłby montować i wstawiać na YouTube'a, żeby tą kwestię techniczną z ciebie zdjąć. Czyli tak naprawdę ty robisz cały ogrom pracy, przygotowujesz scenariusze do swoich filmów, występujesz, a później tylko ta techniczna część, czyli montaż twojego wystąpienia, ewentualnie jakieś efekty i wrzucenie na YouTube'a zostawiasz komuś innemu. I dzięki temu ty możesz skupić się na tym, w czym jesteś najlepszy, a ktoś robi to, w czym on jest najlepszy, a w czym ty jesteś kiepski i nie marnujesz mnóstwa godzin na to, żeby to robić samemu, frustrować się, męczyć i tak dalej. I najlepiej, najlepsza metoda, jaka jest dostępna, to jest dzielenie się zyskiem z twojego kanału z tą osobą. I takie osoby znajdziesz do współpracy. Są osoby chętne na taką współpracę. Oczywiście nie jest to łatwe, więcej osób chce pieniądze od razu, ale e, pieniądze od razu to możesz w to pójść, jeżeli tak ci to pasuje, ale jednak dzielenie się z kimś zyskiem powoduje, że ten ktoś jest znacznie bardziej zaangażowany w twój content. I tak jest zdecydowanie lepiej. Ja tą metodę rekomenduję. Oczywiście na samym początku spisz sobie dokładną umowę, która obejmuje wszystko w tym zakresie. Jeżeli potrzebujesz wzór takiej umowy, ja Ci mogę go wysłać, napisz do mnie maila, bo jesteś moim uczniem, ja chętnie bardzo pomogę Ci w Twoim sukcesie, więc tutaj chętnie podzielę się tą wiedzą, jak podpisać umowę z kooperantem na YouTubie. Inny przykład. Jesteś bardzo dobry graficznie, potrafisz robić wspaniałe animacje, grafiki, Potrafisz też stworzyć wspaniały content, ale na przykład masz bardzo kiepski głos, a do tego na przykład kiepską dykcję. I po prostu twoja narracja do twoich filmów brzmi kuriozalnie, źle, kiepsko, fatalnie. To wtedy znajdujesz sobie stałą współpracę z kimś, kto po prostu będzie twoim lektorem, kto będzie sobie siadał i przed mikrofonem czytał twoje skrypty. Dla tej osoby, która jest dobrym lektorem, ma piękny głos, będzie to żaden problem. A dla ciebie będzie to niesamowite uwolnienie od tej stresującej części procesu twórczego i ktoś będzie to wykonywał dla, za ciebie znacznie lepiej, z radością i też taką kooperację można nawiązać. Możesz nawiązać taką delikatną kooperację tylko z kimś, kto będzie przygotowywał ci tylko miniaturki do twoich filmów. Bardzo często też możesz zwrócić się do swoich widzów z pytaniem o chęć kooperacji z tobą, bo bardzo wielu twoich widzów z radością będzie chciało z tobą kooperować. I ja na przykład podam tutaj świetną kooperację, jaką mi się udało zawiązać w ramach jednego z moich kanałów. Znalazłem człowieka. Wrzuciłem ogłoszenia w internet, że poszukuję takiego i takiego człowieka do takiej i takiej pracy i znalazłem człowieka, który jest Polakiem mieszkającym w Irlandii, który jest rencistą, pobiera sobie świadczenia socjalne tam w Irlandii i który jest finansowo zadowolony i z wielką radością chce współpracować ze mną, bo wie, że to, co robię, jest wartościowe, wierzy w to i ma zajęcie, z którego się cieszy, bo lubi pracę twórczą i jest przez to dla mnie bardzo czasowy, ma dla mnie mnóstwo czasu, poświęca mnóstwo uwagi, robi świetną robotę dla mnie, a przy okazji nie oczekuje ode mnie bardzo dużych pieniędzy, co dla mnie też jest bardzo istotne, ponieważ płacę mu takie pieniądze, które są dla mnie efektywne, czyli oddaję mu małą cząstkę swojej pracy, płacę mu małą część, a za to dostaję bardzo dobrej jakości robotę, z której obie strony się bardzo cieszymy. Więc nie bójcie się podejmować kooperacje, one są bardzo istotne, szczególnie w tych obszarach, w których jesteście słabi. Bo jeżeli w jakimś obszarze jesteście słabi, no to albo możecie się tego nauczyć, albo możecie to komuś zlecić. Nie ciągnijcie YouTube'a mając jakiś obszar cały czas słaby, bo to jest bardzo, bardzo nieefektywne. Trzeba to rozwiązać albo w jedną, albo w drugą stronę. Czyli albo zlecamy komuś to, albo sami się tego uczymy. Przykładem może być dykcja. Jeżeli ktoś uważa, że ma fatalną dykcję i nie nadaje się na YouTube'a, no to z dykcją da się bardzo wiele zrobić. Dykcję można bardzo sobie poprawić. Jest mnóstwo szkoleń, które uczą dykcji. Jest też sporo poradników za darmo na YouTubie, jak tej dykcji się nauczyć lepiej, jak ją poprawić, więc tutaj tylko praca, praca, praca każdego dnia i dzięki temu dykcję możecie poprawić. Albo stwierdzicie, że po prostu nie, nie chcecie w ogóle pracować nad swoją dykcją, sepleńcie sobie do końca życia tak jak seplenicie i dzięki temu Dajcie zarobić komuś innemu, czyli zatrudnijcie sobie lektora albo nawiążcie współpracę z jakimś lektorem, który będzie za Was mówił teksty, które Wy będziecie przygotowywać. Poza takimi współpracami stałymi, które są uzupełnieniem do Twoich słabych stron, można też zawierać współprace tymczasowe, czyli na przykład współpracować z jakimiś miejscami lub z jakimiś innymi youtuberami czy jakimiś innymi twórcami. Jeżeli chodzi o współpracę z innymi youtuberami, to tutaj bardzo istotne jest, żeby to nie był ktoś z waszej branży, bo to nie jest zbyt dobra współpraca, ponieważ jesteście dla siebie raczej konkurencją i taka współpraca, nie wiem komu miałaby się opłacić. Chyba tylko silniejszemu, więc chyba że uważacie, że jesteście takim silnym i przeciągniecie widzów od swojej konkurencji, no to wtedy tak. Najlepiej jest współpracować z ludźmi, którzy nie są dla was żadną konkurencją, ale za to są dla was bardzo dobrym uzupełnieniem. Bo na przykład, jeżeli jesteście osobą, która ma content o kwiatkach doniczkowych w domu, to możecie nawiązać współpracę z projektantem wnętrz. I to nie jest dla was żadna konkurencja, to jest content uzupełniający się zarówno dla youtubera o dekoracji wnętrz, wasz content będzie ciekawy jako uzupełnienie dla jego widzów. Tak samo w drugą stronę, dla waszych widzów ten dekorator wnętrz będzie ciekawym uzupełnieniem waszego kontentu i taka współpraca, nakręcenie wspólnie kilku odcinków jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Oczywiście starajcie się zawsze przed taką współpracą spisywać sobie bardzo prostą umowę, w której wszystkie postanowienia tej współpracy są zapisane, żeby później po latach nie musieć się z kimś kłócić o to, czy coś można było zrobić z tym kontentem, czy nie, ile ktoś ma zarobić na danym kontencie, a ile ktoś ma nie zarobić, ile ktoś ma zapłacić. Dobrze jest mieć na samym początku takiej współpracy wszystko spisane, po to, żeby uniknąć nieporozumień na przyszłość. Starajcie się też, jeżeli to jest możliwe, a często jest możliwe, współpracować ze znacznie większymi youtuberami niż wy. Wystarczy do takich ludzi napisać, powiedzieć im, dlaczego chcielibyście z nimi współpracować, zaproponować im coś i wtedy na przykład oni się na to zgadzają, a to jest dla was ogromny, ogromny zysk. Bo taki youtuber, który ma milion na przykład subów, on z przyjemnością pokaże się jako ten, który podaje rękę malutkiemu youtuberowi. Na przykład zaprosi was na wywiad, bo jesteście ekspertem w jakiejś branży, która dla niego jest interesująca, a o której on się nie zna, a w której wy możecie się bardzo ciekawie wypowiedzieć. On w ten sposób zyskuje dużo, bo robi sobie ciekawy content o tym ciekawym materiale, a wy zyskujecie to, co jest dla was w tym momencie bardzo cenne, czyli popularność, bo on pokazuje was. Oczywiście musicie się umówić, żeby powiedział w tym filmie, jaki jest wasz kanał, najlepiej dał link do tego kanału, żeby ci ludzie mogli też przeskoczyć sobie na wasz content. I takie współprace są niesamowicie zyskowne dla was i są całkowicie realne. Nie bójcie się podejmować współpracy z ludźmi, którzy mają sto razy większe zasięgi niż wy, bo oni są też ludźmi, którzy kiedyś zaczynali i też bardzo często chętnie będą chcieli podjąć z wami współpracę.